A co gdybym ci powiedział, że nigdy więcej nie będziesz musiał znosić tego okropnego zapachu wydobywającego się z odpływu? Znasz ten nieprzyjemny zapach, który wypełnia kuchnię, łazienkę, pralnię i nie chce zniknąć? Ten zapach, który sprawia, że wstydzisz się, gdy ktoś przychodzi z wizytą. Cóż, doskonale wiem, co czujesz, bo sam to przeżyłem. A dobra wiadomość jest taka, że dziś odkryjesz dziewięć prostych i niedrogich sposobów, które raz na zawsze rozwiążą ten problem. Nie musisz wzywać hydraulika, wydawać pieniędzy na drogie produkty, a już na pewno nie musisz cierpieć z powodu tego dyskomfortu we własnym domu. Zapach z odpływów powstaje w wyniku gromadzenia się resztek jedzenia, tłuszczu, włosów, mydła i innych zanieczyszczeń, które gromadzą się w odpływie. Z czasem zaczynają one gnić i wytwarzać ten nieznośny zapach. Co więcej, gdy syfon wysycha lub nie działa prawidłowo, gazy ściekowe przedostają się bezpośrednio do domu. Ale nie martw się, ponieważ dziś dowiesz się, jak rozwiązać ten problem w praktyczny i ekonomiczny sposób. Zebrałam dziewięć technik, które naprawdę działają i które możesz zacząć stosować już dziś. To sprawdzone i przetestowane metody, które nie zrujnują Twojego budżetu. Jeśli dotrwasz do końca tego filmu, Twój dom będzie pachniał świeżością i przyjemnym zapachem, na który zasługuje każdy. Zwróć więc uwagę na każdą wskazówkę, bo jestem pewna, że przynajmniej jedna z nich całkowicie odmieni Twoje codzienne sprzątanie. Zaczynajmy. Wskazówka jeden. Gotowanie wody z grubą solą. Spójrz, ta pierwsza technika jest tak prosta, że nie uwierzysz, jakie przynosi rezultaty. Gotowanie wody z gruboziarnistą solą to jeden z najstarszych i najskuteczniejszych sposobów czyszczenia odpływów i usuwania nieprzyjemnych zapachów. A wiesz dlaczego? Ponieważ gorąca woda rozpuszcza tłuszcz, który przywiera do ścianek rur, a gruboziarnista sól działa jak naturalny środek ścierny, rozpuszczając nagromadzony brud. Aby to zrobić, potrzebujesz tylko dwóch litrów wody i trzech czubatych łyżek soli gruboziarnistej. Najpierw zagotuj wodę w dużym garnku. Kiedy woda się gotuje, możesz od razu wsypać sól gruboziarnistą do odpływu. Zgadza się, wsyp suchą sól, ponieważ zacznie ona działać w środku. Gdy woda będzie bardzo gorąca, ale nie będzie już wrzeć, ostrożnie wlej ją całą do odpływu, uważając, żeby się nie poparzyć. Sekret tkwi w ciągłym, bezprzerwowym wykonywaniu tego procesu. Gorąca woda musi płynąć z dużą siłą, aby usunąć cały brud powodujący nieprzyjemny zapach. Po zużyciu całej wody odczekaj około pięciu minut, a następnie dodaj kolejne dwa litry wody o temperaturze pokojowej, aby dokończyć płukanie.
Powtarzaj to co najmniej raz w tygodniu, jeśli problem z zapachem utrzymuje się w domu, lub co dwa tygodnie w ramach konserwacji. Ta technika jest wspaniała, ponieważ oprócz usuwania nieprzyjemnych zapachów, pomaga również zapobiegać zatykaniu rur. Tłuszcz osadzający się w rurach jest jedną z głównych przyczyn zatykania się odpływów, a regularne używanie wrzątku nie ma czasu, aby się gromadził. Gruboziarnista sól ma również właściwości eliminujące bakterie, które również powodują nieprzyjemne zapachy. Możesz to zrobić we wszystkich odpływach w domu, w kuchni, łazience, pralni, zlewie. Działa na wszystkie. Zachowaj jednak ostrożność, jeśli masz bardzo stare rury lub rury wykonane z delikatniejszego materiału, ponieważ bardzo gorąca woda może je uszkodzić. W takich przypadkach używaj bardzo gorącej wody, ale nie wrzącej. Efekt zobaczysz natychmiast, ponieważ zapach zniknie natychmiast, a w domu będzie panowała o wiele czystsza i przyjemniejsza atmosfera. Wskazówka dwa. Soda oczyszczona z białym octem. Przejdźmy teraz do skutecznego połączenia, które każdy powinien znać. Sody oczyszczonej i białego octu. Ten duet jest fantastyczny, ponieważ wywołuje reakcję chemiczną, która rozpuszcza cały brud zalegający w odpływie i eliminuje bakterie powodujące nieprzyjemne zapachy. Jest tani, łatwo dostępny i niezwykle skuteczny. Będziesz potrzebować pół szklanki sody oczyszczonej i jedną szklankę białego octu. Najpierw upewnij się, że odpływ jest suchy i nie ma w nim stojącej wody. Następnie wsyp całą sodę oczyszczoną bezpośrednio do odpływu i mocno dociśnij łyżką lub szpatułką. Pozostaw sodę oczyszczoną na około dwie minuty. Następnie zalej sodę białym octem. Kiedy ocet zetknie się z sodą oczyszczoną, zaczyna unosić się biała piana. Nie martw się, to normalne. I to właśnie ta reakcja sprawi, że stanie się cud. Piana wnika we wszystkie zakamarki odpływu, rozpuszcza tłuszcz, usuwa osad i zabija bakterie. Pozostaw na co najmniej piętnaście minut, ale jeśli zapach jest bardzo intensywny, możesz pozostawić ją nawet na pół godziny. Po tym czasie weź garnek z dwoma litrami bardzo gorącej wody i wylej wszystko naraz do odpływu. Gorąca woda wypłucze cały brud, który soda oczyszczona i ocet rozpuściły. Zauważysz, że zapach całkowicie zniknie. W przypadku poważnego problemu powtórz proces jeszcze raz tego samego dnia, aby upewnić się, że wszystko jest czyste. Ta technika idealnie nadaje się do stosowania raz w tygodniu lub co dziesięć dni. Nie tylko eliminuje nieprzyjemne zapachy, ale także zapobiega zatykaniu się rur i utrzymuje je w czystości na dłużej.
Soda oczyszczona ma również właściwości pochłaniania zapachów, dzięki czemu działa nawet po spłukaniu. A co najważniejsze, prawdopodobnie masz już te dwa produkty w swojej kuchni lub możesz je kupić w bardzo niskiej cenie w każdym supermarkecie. Wskazówka trzy. Skórka cytryny z lodem. Ta wskazówka jest szczególnie przydatna w przypadku odpływów w zlewie kuchennym, ale sprawdzi się również w innych miejscach. Skórka cytryny z lodem to orzeźwiające połączenie, które nie tylko czyści odpływ, ale także pozostawia w kuchni cudowny cytrusowy zapach. A co najlepsze, ponownie wykorzystujesz coś, co w przeciwnym razie poszłoby na marne. Jeśli używasz cytryn do robienia soku, przyprawiania potraw lub czegokolwiek innego, zachowaj skórki. Będziesz potrzebować około czterech lub pięciu skórek cytrynowych i szklanki lodu. Pokrój skórki na mniejsze kawałki, aby nie przeciążać młynka do odpadów, jeśli go masz, lub aby łatwiej spływały do odpływu, jeśli go nie masz. Najpierw wrzuć skórki cytrynowe do odpływu, a następnie dodaj na wierzch lód. Odkręć kran z dużą ilością zimnej wody i wrzuć skórki i lód do odpływu. Jeśli masz młynek do odpadów, odkręć go i pozwól mu płynąć, aż wszystko zostanie przetworzone. Lód działa jak ścierniwo, ścierając ścianki rur i młynka, usuwając warstwę tłuszczu i brudu. Cytryna ma naturalne właściwości antybakteryjne i pozostawia niesamowity, świeży aromat. Kwas cytrynowy zawarty w cytrynie pomaga również rozpuścić resztki tłuszczu i neutralizuje nieprzyjemne zapachy. To naturalny i bardzo skuteczny sposób na utrzymanie czystości odpływu i świeżości bez użycia środków chemicznych. Możesz to z łatwością robić dwa razy w tygodniu, zwłaszcza jeśli dużo gotujesz w domu i często korzystasz ze zlewu. Odmianą tej techniki jest zamrożenie skórek cytryny w foremkach na kostki lodu wypełnionych wodą. W ten sposób tworzysz kostki lodu ze skórką cytryny w środku i możesz ich używać w razie potrzeby. To niezwykle praktyczne i zawsze masz je pod ręką, gdy zauważysz, że odpływ zaczyna brzydko pachnieć. To jeden z najbardziej naturalnych, ekologicznych i aromatycznych sposobów na dbanie o odpływy. Jeśli podobają Ci się te wskazówki i chcesz nadal otrzymywać podobne treści, zasubskrybuj kanał już teraz i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów. I daj znać w komentarzach, skąd oglądasz. Chętnie dowiem się, gdzie jesteś i czy te techniki działają również u Ciebie. A teraz przejdźmy do kolejnych niesamowitych wskazówek. Wskazówka cztery. Wylej plastikową torbę z wybielaczem do odpływu. Ta technika doskonale sprawdza się w przypadku odpływów, które pozostają nieużywane przez długi czas, na przykład w łazienkach gościnnych lub pomieszczeniach gospodarczych, z których nie korzysta się codziennie.
Gdy odpływ pozostaje nieużywany, woda w syfonie paruje, a gazy ściekowe unoszą się bezpośrednio do domu. Wtedy właśnie zaczyna się ten okropny, pozornie nieusuwalny zapach. Aby rozwiązać ten problem w praktyce, potrzebujesz solidnej plastikowej torby, takiej jak te grubsze z supermarketu, i wybielacza. Napełnij torbę do połowy wodą i dodaj nakrętkę wybielacza. Zamknij torbę szczelnie, mocno zawiązując węzeł, aby zapobiec wyciekom. Następnie umieść torbę na odpływie, całkowicie blokując odpływ. Ciężar wody tworzy idealne uszczelnienie, które zapobiega unoszeniu się gazów ściekowych. Wybielacz wewnątrz worka pomaga również zabić bakterie znajdujące się w pobliżu i wyeliminować nieprzyjemne zapachy. Możesz pozostawić worek tak długo, jak to konieczne. Jeśli korzystasz z toalety rzadko, możesz go pozostawić na kilka tygodni. Kiedy ponownie będziesz musiał skorzystać z odpływu, po prostu wyjmij worek i gotowe. To rozwiązanie doskonale sprawdza się w domkach plażowych, wiejskich i w dodatkowej łazience, która stoi nieużywana przez tygodnie. Wiele osób nie wie, że syfon musi być stale napełniony wodą, aby działać prawidłowo. Kiedy woda wysycha, traci on swoją funkcję zatrzymywania gazów. Dlatego czasami wchodzisz do zamkniętego pomieszczenia i czujesz ten silny zapach ścieków. Kolejną zaletą tej techniki jest to, że można jej używać również do odpływów podłogowych, zwłaszcza na zewnątrz lub w garażach. Wystarczy dopasować rozmiar worka, aby odpowiednio zakryć odpływ. To tanie i praktyczne rozwiązanie, które natychmiast rozwiązuje problem bez konieczności ingerowania w instalację hydrauliczną lub wzywania fachowca. Wskazówka pięć. Sól z cytryną i lodem do dokładnego czyszczenia. Przejdźmy teraz do bardziej kompleksowej techniki, która dogłębnie oczyszcza odpływ. Ta kombinacja soli, cytryny i lodu jest skuteczna, ponieważ działa na problem z wielu stron jednocześnie. Czyści, dezodoruje i dezynfekuje wszystko naraz. Jest idealna, gdy zapach jest bardzo intensywny lub gdy zauważysz, że odpływ zaczyna się zatykać. Potrzebne będą trzy łyżki soli gruboziarnistej, sok z dwóch cytryn i szklanka kruszonego lodu. Najpierw wsyp sól gruboziarnistą do odpływu i dokładnie ją rozprowadź. Sól działa jak środek ścierny, który usunie cały brud ze ścianek rury. Pozostaw sól na około trzy minuty, aby zaczęła działać. Następnie polej sól sokiem z cytryny. Kwas zawarty w cytrynie zacznie rozpuszczać tłuszcz i natychmiast zabijać bakterie. Możesz nawet usłyszeć ciche syczenie zachodzącej reakcji chemicznej. Pozostaw mieszankę na kolejne pięć minut. W międzyczasie, jeśli lód jest w bardzo dużych kostkach, pokrusz go na mniejsze kawałki. Po tym czasie wrzuć lód do odpływu i polej go silnym strumieniem zimnej wody.
Lód będzie działał jak mechaniczny środek ścierny, ścierając wszystko, co zmiękczyła sól i cytryna. Zimna woda dłużej utrzymuje lód w stanie stałym, dzięki czemu lepiej się go czyści. Pozostaw wodę przez około dwie minuty, aby upewnić się, że wszystko jest dokładnie wypłukane. Na koniec zalej naczynie garnkiem z gorącą wodą, aby roztopić pozostały tłuszcz. Ta technika doskonale sprawdza się co najmniej raz w miesiącu w ramach gruntownego czyszczenia. Jeśli dużo gotujesz i używasz dużej ilości tłuszczu, możesz stosować ją nawet dwa razy w miesiącu. Rezultatem jest całkowicie czysty odpływ, bez nieprzyjemnych zapachów i działający idealnie. Twoje rury będą Ci wdzięczne, a w domu będzie stale panować świeże powietrze. Wskazówka sześć. Rozcieńczone kryształy sody kaustycznej. Porozmawiajmy teraz o silniejszym rozwiązaniu na trudniejsze przypadki. Rozcieńczone kryształy sody kaustycznej są niezwykle skuteczne w usuwaniu nieprzyjemnych zapachów z odpływów i udrażnianiu rur, które zaczynają się zatykać. Należy jednak zachować szczególną ostrożność podczas obchodzenia się z tym produktem, ponieważ jest on żrący i może spowodować oparzenia w kontakcie ze skórą. Po pierwsze, będziesz potrzebować okularów ochronnych i grubych gumowych rękawic. Nigdy nie podejmuj tej procedury bez zabezpieczenia. Użyj dwóch łyżek kryształków sody kaustycznej na każdy litr zimnej wody. Ważne! Zawsze dodawaj sodę do wody, nigdy odwrotnie, ponieważ może to spowodować gwałtowną reakcję i rozpryskiwanie. Do solidnego plastikowego wiadra najpierw wlej zimną wodę, a następnie stopniowo dodawaj kryształki, mieszając trzonkiem od miotły lub czymś, co możesz później wyrzucić. Mieszanina sama się nagrzeje z powodu reakcji chemicznej, więc zachowaj ostrożność. Gdy kryształki całkowicie się rozpuszczą, przenieś wiadro do odpływu i natychmiast wylej wszystko, uważając, aby nie rozchlapać. Pozostaw mieszankę w odpływie na co najmniej piętnaście minut. W tym czasie nie korzystaj z odpływu i wentyluj pomieszczenie, otwierając okna i drzwi. Soda kaustyczna rozpuści cały tłuszcz, nagromadzone mydło, resztki włosów i inne zanieczyszczenia powodujące nieprzyjemny zapach. Po tym czasie przepłucz odpływ dużą ilością zimnej wody, aby dokładnie go spłukać. Tę technikę należy stosować maksymalnie raz w miesiącu, ponieważ soda kaustyczna jest bardzo silna, a jej nadmierne stosowanie może z czasem uszkodzić rury. Jest idealna w przypadkach, gdy żadna inna metoda nie zadziałała lub gdy zapach jest nie do zniesienia. Zawsze przechowuj sodę kaustyczną poza zasięgiem dzieci i zwierząt oraz w suchym i bezpiecznym miejscu.
Tanyk. Wskazówka siedem. Nadtlenek wodoru z wodorowęglanem. To połączenie jest jednym z moich ulubionych, ponieważ oprócz neutralizacji zapachów ma niesamowitą moc czyszczenia i dezynfekcji. Nadtlenek wodoru zabija bakterie, grzyby i inne mikroorganizmy powodujące nieprzyjemne zapachy, a soda oczyszczona pochłania zapachy i czyści powierzchnię. Razem tworzą niezrównany duet. Potrzebne będzie pół szklanki sody oczyszczonej i jedna szklanka dwudziestoprocentowego roztworu nadtlenku wodoru. Zacznij od wsypania sody oczyszczonej do odpływu i dociśnij ją mocno tak, aby dostała się do rury. Odczekaj około dwóch minut, a następnie wlej nadtlenek wodoru. Zacznie wytwarzać białą pianę, co oznacza, że odpływ działa. Reakcja sody oczyszczonej z nadtlenkiem wodoru powoduje musowanie, które pomaga rozluźnić cały brud przyklejony do ścianek rur. Ponadto nadtlenek wodoru uwalnia tlen, który utlenia substancje powodujące nieprzyjemny zapach, całkowicie je eliminując. Pozostaw tę mieszankę na dwadzieścia minut, aby uzyskać jeszcze lepsze rezultaty. Po upływie tego czasu weź czajnik lub garnek z bardzo gorącą wodą i wlej ją do odpływu. Gorąca woda wypłucze cały rozpuszczony brud i dodatkowo poprawi skuteczność czyszczenia. Zauważysz, że zapach całkowicie zniknie, a odpływ będzie wyglądał na głęboko czysty. W razie potrzeby możesz powtórzyć proces, aby mieć pewność, że wszystko jest dokładnie wyczyszczone. Ta technika jest bezpieczna do stosowania co tydzień, ponieważ składniki nie są szkodliwe dla rur. Nadtlenek wodoru rozkłada się na wodę i tlen, dzięki czemu nie szkodzi środowisku. To doskonała opcja dla tych, którzy chcą utrzymać dom w czystości w sposób bardziej naturalny i bez użycia agresywnych środków chemicznych. Działa bardzo dobrze we wszystkich rodzajach odpływów: zlewie, prysznicu, pralce i pomieszczeniu gospodarczym. Wskazówka osiem. Fusy z kawy eliminują zapachy. Kto by pomyślał, że fusy po kawie, które wyrzucasz każdego dnia, mogą być tak skuteczne w czyszczeniu rur? Fusy po kawie mają niesamowite właściwości pochłaniania zapachów, a jednocześnie działają jak delikatny środek ścierny, który czyści rury bez ich uszkadzania. Dodatkowo pomagają zapobiegać gromadzeniu się tłuszczu. Aby zastosować tę technikę, należy zebrać fusy z kawy z co najmniej trzech lub czterech ekspresów do kawy. Nie trzeba zbierać ich wszystkich naraz. Można je przechowywać w szczelnym pojemniku w lodówce, aż do uzyskania wymaganej ilości. Gdy zbierze się wystarczająca ilość fusów, należy je wylać do odpływu i przepłukać zimną, bieżącą wodą. Ważne, należy używać zimnej wody, ponieważ gorąca może spowodować przywieranie fusów do rur.
Tekstura fusów kawowych działa jak naturalna gąbka, szorując ścianki odpływu, usuwając tłuszcz i zanieczyszczenia. Aromat kawy neutralizuje również nieprzyjemne zapachy i pozostawia przyjemniejszy aromat. Pozostaw wodę na około trzy minuty, aby upewnić się, że wszystkie fusy przepłynęły przez odpływ. Po tym procesie możesz wlać do odpływu garnek gorącej wody z niewielką ilością neutralnego detergentu, aby go dokładnie wyczyścić. Dzięki temu unikniesz przywierania fusów i rura będzie całkowicie czysta. Tę technikę warto stosować dwa razy w tygodniu, zwłaszcza jeśli pijesz kawę codziennie i masz pod ręką fusy. Dodatkową zaletą fusów z kawy jest to, że pomagają utrzymać rury w dobrym stanie, ponieważ mają właściwości zapobiegające osadzaniu się kamienia. Wiele osób o tym nie wie, ale fusy z kawy są również naturalnym środkiem odstraszającym niektóre owady, które mogą gromadzić się w odpływach. Dzięki temu oprócz czyszczenia i usuwania nieprzyjemnych zapachów, chronisz swój dom przed nieproszonymi gośćmi. Zanim przejdziemy dalej, powiem Wam coś na szybko. Jeśli chcecie mieć czysty, uporządkowany i pachnący dom, nie marnując godzin ani nie wydając pieniędzy na drogie produkty, przygotowałam kompletny poradnik z prostymi domowymi przepisami, cotygodniową listą kontrolną i profesjonalnymi trikami, które naprawdę działają. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. A teraz kontynuujmy oglądanie filmu. Wskazówka dziewięć. Neutralny detergent z gorącą wodą. Nasza ostatnia wskazówka jest jedną z najprostszych i najłatwiejszych do stosowania na co dzień. Neutralny detergent z gorącą wodą to podstawowy, ale niezwykle skuteczny sposób na utrzymanie czystości i neutralizacji zapachów w odpływach. To profilaktyczna konserwacja, która zapobiega powstawaniu problemów. Potrzebne będą trzy łyżki neutralnego detergentu i dwa litry bardzo gorącej wody. Najpierw wlej detergent bezpośrednio do odpływu. Detergent ma właściwości rozbijające cząsteczki tłuszczu, ułatwiając czyszczenie. Dokładnie rozprowadź detergent wzdłuż odpływu ręką lub, jeśli wolisz, starą szczotką. W międzyczasie podgrzej wodę, aż będzie bardzo gorąca, ale nie wrząca. Gdy woda osiągnie odpowiednią temperaturę, ostrożnie wylej ją całą do odpływu, uważając, żeby się nie poparzyć. Gorąca woda wypłucze detergent, czyszcząc i odtłuszczając wszystko na swojej drodze. Pozostaw wodę cieknącą przez około dwie minuty, aby upewnić się, że wszystko zostało dokładnie wypłukane. Ta technika jest idealna do codziennego stosowania, zwłaszcza w odpływie kuchennym po umyciu naczyń. Dzięki temu prostemu nawykowi zapobiegniesz gromadzeniu się tłuszczu i powstawaniu nieprzyjemnego zapachu. To forma konserwacji zapobiegawczej, która pozwala uniknąć późniejszego gruntownego sprzątania.
Neutralny detergent jest ważny, ponieważ nie podrażnia rur i można go często stosować bez ryzyka ich uszkodzenia. Co więcej, skutecznie usuwa tłuszcz, ale nie szkodzi środowisku, tak jak niektóre silniejsze środki chemiczne. Jeśli wejdzie Ci to w nawyk, gwarantuję, że nigdy więcej nie będziesz mieć problemu z nieprzyjemnym zapachem z odpływów w domu. Pakpik, Geraguś, dobrze, oto dziewięć skutecznych technik, które pozwolą Ci raz na zawsze pozbyć się nieprzyjemnych zapachów z odpływów. Każda z tych wskazówek naprawdę działa i możesz zacząć stosować je już dziś, korzystając ze składników, które prawdopodobnie masz już w swojej kuchni. Sekret tkwi w zapobieganiu gromadzeniu się brudu i regularnej pielęgnacji odpływów. Pamiętasz, jak na początku mówiłem, że odkryjesz, jak rozwiązać ten problem bez wydawania fortuny i bez konieczności wzywania specjalisty? Cóż, teraz masz wszystkie potrzebne narzędzia. Wybierz technikę, która najlepiej pasuje do Twojej rutyny i zacznij ją stosować. Jeśli problem jest bardzo poważny, najpierw zastosuj mocniejsze techniki, a potem przejdź do tych delikatniejszych. Czysty i pachnący dom to nie luksus, to konieczność, a każdy zasługuje na życie w przyjemnym otoczeniu. Te techniki całkowicie odmienią Twoje domowe doznania i nigdy więcej nie będziesz czuć się zażenowany, gdy ktoś Cię odwiedzi. A co najlepsze, nie wydałeś prawie nic, aby osiągnąć ten niesamowity efekt. Zanim zakończę, chcę przypomnieć o czymś ważnym. Jeśli chcesz mieć czysty, uporządkowany i pachnący dom, nie marnując godzin ani nie wydając pieniędzy na drogie produkty, przygotowałam kompletny poradnik z prostymi domowymi przepisami, cotygodniową listą kontrolną i profesjonalnymi trikami, które naprawdę działają. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Warto go sprawdzić, aby odmienić swoją rutynę w praktyczny i ekonomiczny sposób. A teraz chcę się dowiedzieć od Was, którą z tych dziewięciu technik wypróbujecie jako pierwszą. Dajcie znać w komentarzach, który odpływ w Waszym domu najbardziej Was denerwuje i która porada Waszym zdaniem rozwiąże ten problem. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie mu łapkę w górę poniżej i zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Włączcie powiadomienia, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach z kolejnymi niesamowitymi poradami takimi jak te. Podziel się tym filmem ze znajomym, członkiem rodziny lub sąsiadem, który również zmaga się z nieprzyjemnym zapachem z odpływów. Jestem pewien, że te techniki pomogą wielu osobom cieszyć się przyjemniejszym i pachnącym domem. Do zobaczenia w kolejnym filmie z kolejnymi praktycznymi wskazówkami, które ułatwią Ci życie. Mocne uściski i do zobaczenia wkrótce.